Witajcie, ja jestem LisiGracz, a przed wami moja opinia o becie Battlefielda 2042. Chodźcie ziomki, idziemy, będzie fajnie, kurwa! Dostałeś ten w łeb? Co ty masz kuloodporne szyby, ziomek? O, dobra, spierdalam stąd, nara. Gdy swoje pierwsze godziny spędzałem na becie, gra skojarzyła mi się bardzo mocno z Crysisem. Dlaczego? Otóż te mobilne modyfikacje broni i układ HUD sprawił, że miałem wrażenie, iż twórcy pierwszego Crysisa na zapytanie od DICE, czy mogą trochę ściągnąć, odpowiedzieli spoko, tylko trochę pozmieniaj, aby facetka się nie pokapowała. Więc jak możemy zauważyć, tetka nie jest jakąś specjalną innowacją. Potem przyjrzałem się klasom, a raczej bohaterom i zwątpiłem trochę w tą grę. Dobrze wszyscy wiemy, na czym jej zależy. Spokojnie, dam wam chwilkę na zastanowienie. Uwaga, podaję odpowiedź. Oczywiście, że na hajsie. Więc zamiast klas otrzymujemy postacie tak zwanych operatorów, co przerabia nam grę na takiego hero shootera, gdzie za mikrotransakcje możemy kupić nie tylko skiny do broni, ale teraz będziemy mogli kupić też skiny do postaci. Oprócz tego kuło mnie w oczy to, że brakowało mi trochę chociażby postaci takich w maskach, kaskach, wiecie, taki szturmowiec Battlefielda 4, cały mundurowany i z zakrytą twarzą. Na pewno robił on większe wrażenie niż klasa, którą każdy gra i ona nie ma raczej tej maski, ma odkrytą twarz, niezależnie czy grasz Ruskami czy USA, wygląda tak samo. I kamuflaż też ogólnie się nie zmienia, więc ciężko było rozpoznać mi, czy mam przed sobą wroga, czy też mam sojusznika. I jeszcze z imersji wybijał mnie jeden fakt, a mianowicie okrzyki wydawane przez żołnierzy podczas lotów, takich wyskoków z hopek samochodem zwiadowczym. Powinni według mnie dodać jeszcze licznik punktów i byśmy mieli totalnie inną grę, takiego Tony Hawk'a, tylko że w Battlefieldzie, nie? Żeby nie było, że tylko hejtuję tych operatorów, że ja przyszedł wielki maruda, tylko marudzi na tą grę, to powiem, że spodobał mi się jeden bardzo fajny fakt, że owi bohaterowie współdzielą uzbrojenie, co za tym idzie, znalazłem swoją najlepszą kombinację na mojego tak zwanego mobilnego snajpera. A postacią, którą właśnie polubiłem, był Mekej z liną z hakiem, dzięki któremu bardzo mogłem szybko zmieniać swoją pozycję i zgrabnie się przemieszczać, co bardzo lubiłem, bardziej niż, wiecie, rzucanie tych główinek lataniem dronem, nie? No to ta postać snajperska typowo to miała. Ale niestety po dłuższym graniu dostrzegłem także minus tego rozwiązania, a był nim fakt, że nie było wiadome, co kto dźwiga. Mam tu na myśli to, czy dany gracz miał apteczkę, czy amunicję, a nawet może C4, tego nie było wiadomo.
A klawisz Q nie rozwiązywał tego problemu. Dobra, specjalistów mamy już za sobą, więc przejdźmy do mapy i tu jest kolejne lekkie rozczarowanie. Jak pochwalam pomysł na 128 graczy i powiększenie mapy, tak błagam, zapełnijcie ją chociaż jakimiś budynkami czy czymś, bo jest po prostu nudna. Gdyby nie rakieta, najwyższy budynek i dok, nie byłoby się gdzie strzelać. Błądziłem po tych lasach i płaskich terenach 12 minut, by dostać kulkę, zrespić się i znów przedzierać się przez las nudy, jak mój wczorajszy obiad. Pochwalam to, co się dzieje na mapie, chociaż nie spotkałem tornada podczas moich 4 dni testów ani razu. Ale od czego jest YouTube? Otwieraj to. Nie, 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 nie. Woohoo! Jej, lecimy w kosmos! Kosmos lecimy! O, o, w kosmos! Woo! Yeah! Tak się gry baguje. Poleciliśmy w kosmos. A tam w 4K to tornado wygląda po prostu miodnie, co jest takim wielkim plusem całej tej grafiki. Tylko nie rozumiem, po co na minimalnych takie efekty. Jak zostawianie śladów przez czołgi, jak i tak one specjalnie się nie chowają, a wcina to zasoby. Rozumiem, że beta i tak dalej, ale na przykład wiedząc, że budynek, który będzie oblegany i gracze będą używać wind, to może wypadałoby wpaść na pomysł, że skoro jest beta, to może dopracujmy te windy, a te ślady po czołgach zostawmy w pizdu heniek. Tak to większych zastrzeżeń jako tako nie mam. Porównanie graficzne do Battlefielda 4 i odnoszę wrażenie, że na stan dzisiejszy nie jest to jakoś porażający skok do przodu. Oczywiście na ogromny plus i co mnie urzekło, to efekty ognia i dymów, a to przy wystrzale czołgów, a to przy wybuchach. To było coś, co moje oczy chciały oglądać cały czas, dopóki nie zaczął denerwować mnie HUD tej gry. A w szczególności ten mały, a raczej duży pasek na górnej części ekranu, informujący o aktywnościach meczu. Jak na początku wyskakiwał czerwony monitor, to myślałem, że mój dostawca internetu znów oszukuje i dobrze się bawi za moje pieniądze. Ale pasek zniknął. Dopiero tak po około 5-10 minutach zacząłem go faktycznie czytać i okazało się, że to są po prostu monity, że ktoś przejął na przykład punkt. Na plus zasługuje na pewno te celowniki na pojazdach. Miałem przyjemność trochę polatać tymi helikopterami, pojeździć trochę pojazdami i bardzo podobał mi się w trzecioosobowej celownik przy pojeździe, bo ja jestem ogólnie fanem, jeśli steruję jakimś pojazdem, lubię mieć kamerę za pojazdu i widzieć wszystko, co się dzieje wokół, a w Battlefieldzie był problem, żeby właśnie wsiadać do czołgów, do jakichkolwiek innych pojazdów, bo zawsze była to tryb pierwszoosobowy, a jeśli już się chciało z trzeciego trybu, to niestety nie było widać celownika, albo był po prostu on bardzo słabo wykonany. Co jeszcze na plus tych celowników, to fakt, że jak przycelowywało się na trzecioosobowym trybie podczas latania helikopterem takim, to fajnie się to przycelowało, że helikopter był po prawej stronie ekranu, a celownik na środku i można było fajnie sobie postrzelać, co raczej nie przypominam sobie, że było w innych częściach. Bardzo ciekawie wykonana animacja, nie to co animacje postaci. Weźmy na patelnię sobie na przykład taką animację revive'u sojusznika. To jest totalny koszmar. Zobaczcie tylko to.
Co to jest? Jeszcze chciałem nagrać dla was animację zabójstwa, ale no niestety nie udało, nie miałem takiej okazji, więc posiłkuję się trochę internetem, ją tutaj wklejam. Też zobaczcie tą animację i porównajcie sobie animację do Battlefielda 4 zabójstwa, gdzie te noże naprawdę było, to fajnie wyglądało z pierwszej osoby, a tu teraz próbowali zrobić takiego Warzone'a, ale jednak im trochę nie pykło i mam nadzieję, że to zostanie jakoś albo doprawione, albo po prostu wrócimy do tego pierwszego osobowego zabijania ludzi.
O, i lecę, Spider-Man!
<laughs> Jeśli jeszcze mowa o tym, co bym chciał od Battlefielda 4 i trójki, żeby wróciło, to ta animacja pośmiertna, bo teraz dodali animację, to są pozostałości Battlefielda 5, co mnie bardzo wkurza, to machanie ręką i Hilfe, Hilfe, weź mi pomóc, a wszyscy mają cię totalnie w dupie i marnujesz tylko swój czas, a bardzo wolałem właśnie tą z trójki, czwórki, że sobie już umarłeś, mogłeś sobie edytować ekwipunek, jeśli ktoś cię revive'ował i mogłeś wcisnąć spację, jeśli chciałeś zatwierdzić, albo escape, żeby po prostu zrezygnować. Jeśli mowa o uzbrojeniu, to nie mam jakoś specjalnie przeciwwskazań. Odczucia są porównywalne do tych z Battlefielda 4. Jakby po prostu skopiowali to, co było dobre i wkleili do nowej gry. W sumie to tyle, co mam do przekazania. Mam nadzieję, że beta to tylko beta, a pod tą deką kryje się prawdziwa perełka i że DICE pamięta jeszcze, co było z Battlefieldem 4 i jaką długą, ciężką drogę przechodził, by być solidnym Battlefieldem i mimo upływu lat dalej cieszy się dużą ilością graczy na serwerach. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku, ponieważ była to moja pierwsza próba w tworzeniu swojej opinii i wypuszczaniu jej do sieci. Także trzymajcie się i do następnego, cześć!